Lewandowski out, Szczęsny w finale, Barca walczy o Puchar Króla, który zostaje na zawsze. F C Barcelona zmierzy się z Realem Madryt w finale Pucharu Króla dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, walcząc o drugie trofeum po Superpucharze Hiszpanii, ale bez Roberta Lewandowskiego, który z urazem mięśnia półścięgnistego pauzuje dwa i trzy dziesiąte tygodnie po meczu z Celtą Vigo cztery trzy. Wojciech Szczęsny stanie w bramce, a zwycięzca, jak ogłosiła federacja, zachowa puchar na stałe, to nowa tradycja. Czy Polak poprowadzi Barcę do triumfu? Oto kulisy finału i zmian w rozgrywkach. F C Barcelona, lider La Ligi z siedemdziesięcioma trzema punktami po remontadzie z Celtą Vigo, walczy o tryplet finał Pucharu Króla na La Cartuję w Sewilli i półfinał Ligi Mistrzów z Interem Mediolan. trzydziestego kwietnia i szóstego maja, Zalewski, Zieliński to kluczowe wyzwania. Kontuzja Roberta Lewandowskiego, doznana w siedemdziesiątym ósmym minucie meczu z Celtą dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wyklucza go z finału. Komunikat klubu dwudziestego kwietnia potwierdził uraz mięśnia półścięgnistego lewej nogi. A media, jak A S czy Mundo Deportivo, szacują dwa i trzy dziesiąte tygodnie pauzy, co oznacza absencję w meczach z Mallorcą, Realem, Interem i Valladolid. Sport daje nadzieję na powrót na rewanż z Interem szóstego maja, po badaniach za dziesięć i czternaście setnych dni, ale finał Pucharu Króla jest stracony. Wojciech Szczęsny, z dwunastoma czystymi kontami, będzie filarem w Sewilli mimo błędów z B V B karny i Celtą gol na jeden i jedną dziesiątą, Flick stawia na Polaka, a Deco dla Daśń potwierdził, Wojtek zostaje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Lewandowski, z czterdziestu golami w czterdziestu ośmiu meczach, dwadzieścia pięć w La Lidze, jedenaście w L M, nie strzelił setnego gola dla Barki w Celcie. Sport sześć dziesięć, bliski gola, brak precyzji. As, gol Almou z jego butów. Jego absencja to cios. Ferran Torres osiem goli i Dani Olmo osiem goli, fałszywa dziewięć, mają wypełnić lukę. Szczęsny, z urazem palca, Kanal, Sport i presją Ter Stegena, Bild, zawinił w ostatnich meczach Sport sześć dziesięć z Celtą, błąd, trzy obrony. Gol kropka com cztery dziesięć, okropne wyjście. Finał z Realem to szansa na odbudowę, kibice na portalu X, Wojtek, czyste konto. Lewy, zdrowie. Nowa zasada Pucharu Króla, ogłoszona przez prezesa Federacji Rafaela Louzana, zmienia tradycję. Zwycięzca, wręczany przez króla Filipa szóstego, zatrzyma trofeum na zawsze, jak w Lidze Mistrzów, bez konieczności zwrotu po pięciu triumfach lub trzech z rzędu. Mundo Deportivo.
Puchar na zawsze to motywacja, Szczęsny musi być murem. Barca, z kontuzjami Bolt trzy tygodnie i Casado sezon zagrożony, walczy o trofea, półfinał L M z Interem to kolejny test. Sport reflektuje, bez lewego finał trudniejszy, ale Szczęsny i Torres mogą błyszczeć. Kibice, Wojtek, wygraj dla lewego. Finał z Realem i mecz z Mallorcą dwudziestego drugiego kwietnia zweryfikują siłę Interia Sport zrelacjonuje, a Barca śni o tryplecie.